Po wielokrotnym odtwarzaniu twoja płyta przestała działać? Próbowałeś ją wycierać, ale to nic nie daje? Nie martw się, jest na to sposób. Nałóż na spodnią część płyty pastę do zębów. Dokładnie rozetrzyj, a następnie spłucz letnią wodą. Pamiętaj, aby przed włożeniem krążka do odtwarzacza starannie go osuszyć.
Trzy pierścienie dla królów elfów pod otwartym niebem.